Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy w naszym kanale.
Kolejne zastosowanie airfryera. W tym odcinku chleba jeszcze nie było na tym kanale, więc będzie chleb z airfryera z przepisu, nie wiem czyjego, ale z TikToka. I my go zrobimy w foremkach silikonowych, takich ładnych, pięknych, przeznaczonych do wysokich temperatur. Na 230 stopni to jest maks, my w takiej temperaturze piec nie będziemy. Nam wystarczy stopni ile? 165. Foremki dostępne w sklepie Jelux Polska. Tak przy okazji, od czego zaczniemy? Może od składników, jakie będziemy potrzebowali. 600 gramów mąki pszennej, 450 bądź 550. Tu jest akurat 480, czyli pomiędzy. Jest ok. 200 gramów drożdży świeżych, 2 łyżki cukru, łyżeczki cukru, 2 łyżeczki soli, 2 łyżki oleju i 2 szklanki ciepłej wody. Tu już jedną szklankę ciepłej wody mam i teraz robot będzie nam to wyrabiał, więc bierzemy na podgrzewanie. Szklanka wody od razu tu do misy od robota. Drożdże, 20 gramów drożdży też sobie od razu odliczymy. Czyli waga.
Nic ci to nie dało, że to włączyłeś, bo to nie działa teraz, nie? Na podniesionej tej.
No dobra, zaraz to sobie ten włączę. 20 gramów drożdży świeżych. Można pewnie sypkę użyć, ale w tym przypadku akurat jest tak. To jest kostka 100-gramowa, że ten przepis jest z drożdżami świeżymi, więc zrobimy to tak, jak jest w tym przepisie, 1 do 1. 20 gramów, czekaj, tarujemy i...
Ja bym dała troszeczkę więcej.
No widzisz, to jak będziesz robiła, to sobie dasz. A ja robię z przepisu i zrobię tak, jak jest w tym przepisie. Zobaczymy, co wyjdzie. Jeśli nie wyjdzie, to przepis można wyrzucić do śmieci. Jest 20 gramów w sumie. Dobra. Więc jedno jest. Do miski dodaj drożdże i cukier. Dwie małe łyżeczki cukru. Czyli do tej wody jeden. A czemu się śmiejesz?
Nie wiem. Podoba mi się, jak robisz.
Dwie i te drożdże. Tak. Trzeba będzie tu przemieszać, nie? Trochę chociaż.
Airfryer ma bardzo wiele zastosowań, więc zobaczymy. Będziemy próbować różnych przepisów. Dobra, zmyte. I teraz musimy zamknąć, żeby włączyć funkcję podgrzewania misy na F i na 10 minut, czyli tu mamy czas. Nie, to się nie włącza czasu, nie? Czy jak?
Nie, zostaw to się.
Dobra, 10 minut, będzie wiadomo kiedy. A my w tym momencie możemy się brać za mąkę. 600 gramów tej mąki. Tym razem będziemy to przesiewać, bo jeszcze tego w ten sposób nie robiłem.
My zazwyczaj tego nie robimy.
Tak jest. No ale dobra, zrobimy tak jak... Dobra, weź to zatrzymaj, ja zabiorę, co jest niepotrzebne. Tarujemy bez sitka. Przepraszam, tu się nagrywa. 600 gramów. <laughs> Musicie mi wierzyć, że tutaj tyle będzie.
A czemu mieliby ci nie wierzyć?
Nie wiem.
Zawsze musicie mi uwierzyć. Wierzymy.
Coś ty. Czekaj, bo tu jakoś... Niby to na powietrze, ja tam nie wiem, nigdy nie było tu. Chociaż tu jakieś bryłki się oddzielają, patrz.
No na pewno.
A co tu się włączyło?
No pewnie się nagrzało. I teraz musisz to wyzerować i jeszcze raz włączyć, bo się w tym momencie nie grzeje.
Tak też uczy. O, teraz czas odlicza, widzisz.
No, bo to teraz teoretycznie powinno być pewnie godzina czy ileś tam.
No jest, teraz leci od godziny, no. To nic. Czekaj. 600 gramów. I tam były dwie foremki silikonowe. Ja mam pomysł, wiesz jaki, jedną zrobić, jeden chleb zrobić w foremce właśnie tej, a jeden zrobić tak po prostu na papierze, tak jak my zrobimy te wszystkie rzeczy. Tak po prostu go położyć, nie? I zrobić.
No zobaczymy, jaką będzie miał konsystencję ten
U nas,
chleb, bo wydaje mi się, że będzie dosyć rzadki, ale...
słuchaj, aha, no to chodzi. No dwie szklanki wody. Jedna już jest tam, jedna jest tam, co?
Więc nie zrobisz tego na papierze. Więc nie zrobisz tego na papierze, jeśli będzie rzadki.
No ja będę, nie będę tylko, jedyna różnica będzie taka, że nie będę tego wyrabiał ręcznie, tylko posłużę się maszynami, czyli wyrobi to robocik. Oj, obsypałem Ci telefonik.
No nic, ja zaraz twój obsypię.
Mój to Ty zostaw. Dobra, zatrzymaj skoro czasu. Dobra, łyżka zostaje, to zaniosę. To jest 600 gramów. Tu zostało tyle. Ile tam minut mamy tego?
Czego?
Jak to się nazywa? Zaczynu?
9.
9? No to praktycznie już.
Zobacz, jak wygląda, bo to też...
Już patrzę.
Czy urosło, czy nie?
Wiesz co?
No jeszcze troszkę.
Jeszcze troszkę, więc jest napisane teoretycznie 10 minut i później do tego, jakby to było robione ręcznie, to robimy dołek i podobno ten zaczyn wlewamy tam do mąki, żeby to rozrabiać, ale u nas będzie robił to robot, więc przesypiemy to tam po prostu.
Ale to...
I później druga szklanka wody, która jest przygotowana. Sól, dwie małe łyżeczki, dwie łyżki duże oleju. No i w sumie wyrabiamy do gładkiej konsystencji, tak?
I to wszystko. Tak.
Odstawiamy na 30-40 minut do wyrośnięcia, czyli też podgrzejemy misę i będzie to wyłączone, żeby po prostu... Tak? Trzeba to jeszcze poczekać, a może nie potrzeba poczekać, jeśli tam było napisane.
Nie, no one już trochę pracują, ale no nie widać tam z tamtej strony akurat.
A to nie będzie działało.
Ale jeszcze trochę, bo to tak, jeszcze poczekajmy.
Czyli mamy czekać? No to szkoda filmu, zatrzymać proszę to. Nie, nie będziemy dłużej czekać. 12 minut minęło, w przepisie jest 10, więc zakładamy, że jest ok. Mąka teraz wędruje do... Żebym ja tutaj nie ten, czekaj. O Jezu. Uła, do zaczynu, rozczynu.
To drożdże.
Dobra, do tego teraz dwie łyżeczki soli. Małe łyżeczki. 1, 2. Szklanka wody, która tu czeka również. I dwie łyżki oleju. Duże łyżki. Łyżeczka to mała, a łyżka to duża. Jak ktoś coś. Olej taki mamy, taki damy. Więc wszyscy
Jeśli nie używacie takiego, to dajcie taki, jakiego używacie.
ci, którzy się zdrowo odżywiają, wiesz jak to będzie, nie? 1 i 2. Dobra, dwie łychy. Ja bym nie napatrzał za bardzo, ale to ta miska będzie myta, więc przyłoży się. Wstawiamy teraz tu do miejsca przeznaczonego, gdzie była miska i będziemy to wyrabiać. Oczywiście co jakiś czas dobrze jest to poderwać od dna, żeby nic tam Wam na dole nie zostało. I do uzyskania ładnej konsystencji, to i tak za chwilę, jak już uzyskamy tą konsystencję, to powiem co dalej. Więc na dwójeczkę i wyrabiamy. Dobra, proszę usiąść. Sprawdźmy, jaka jest. Konsystencja jest dość rzadka, ale taka chyba odpowiednia, co?
No, jak tak było w przepisie, to tak.
Czekaj, zobaczymy teraz.
Mówiłam, że będzie rzadkie, że raczej na papierze chleba nie zrobisz.
No dobrze, dobrze. No to jak nie zrobię, no to zrobię w foremkach dwa w takim razie. Czekaj, kurde, muszę to zobaczyć, czy przy dnie jest też Wszystko jest ok. Myślałem, że nie będzie, ale jest. No. Dobra. Wraca w to samo miejsce.
A po co jeszcze to wyrabiasz?
Musi wyrosnąć. Podgrzejemy.
To wyjmij tą łyżkę, zdejmij od razu.
Tak. Mieszak. Hak.
O, hak. To jak zwał, tak zwał.
Dobra, czekaj. Czekaj. Tutaj delikatnie tylko.
Nic to nie da, bo to jest za rzadkie.
Nic to nie da?
Nie.
No dobra.
Zaraz wróci na swoje miejsce.
Zamykamy. Delikatna funkcja grzania do ładnego wyrośnięcia i bierzemy się za formowanie,
Przelewanie.
przelewanie tak naprawdę do foremki na dół. I tu jest funkcja F. Teraz czas widać. Myślę, że tak. 30-40 minut, tak było napisane w przepisie.
Nie widać.
No i zobaczymy, jak wyrośnie. Akurat jeśli chodzi o czas tego wyrośnięcia, to jest ta górna granica, bo było podane od 30 do 40 minut, minęło 40. I teraz problem będzie tego typu, że mamy jedną tą foremkę silikonową. Trzeba to rozdzielić na dwie części, bo prawdopodobnie będzie to robione tak, na dwa razy.
Ale no, my mamy gdzieś jeszcze jedną tą foremkę, bo kiedyś do jakiejś babki kupowałam, czy do czegoś.
Mamy foremkę silikonową?
Zaraz poszukam jeszcze gdzieś. A to włóż do tej jednej, tylko tak, żeby do tej drugiej.
Jo? U.
Nie wiem, tamta jest troszkę może większa.
Ale jesteś pewna?
No, jestem.
Mhm. Dobra, słuchajcie. Dość rzadkie ciasto, spójrzcie. O Boże, żebym ja tylko to dobrze zrobił.
No na pewno nie mogą być za bardzo napełnione, bo to jest airfryer.
Tak, to też jeszcze wyrośnie, bo jeszcze trzeba poczekać chwilę.
Znaczy nie chciałabym swojej skórze, żeby te, jak to się nazywa, u góry co są?
Ale jesteś pewna, że tamta jest, mówisz, jo? Czekaj. Grzałki?
Grzałki, no, żeby je ufajdać.
Czekaj, tu chyba jeszcze nie jest.
Nie, chyba.
A jaka tamta jest duża, jeśli jest?
Wydaje mi się, że jest większa trochę.
To może...
Znaczy szersza, tak przynajmniej się wydaje wizualnie.
Czekaj.
Zaraz zobaczę, bo powinna być tam w kartonie.
Słuchaj, zatrzymajmy to, weź zobacz, czy to jest, dobra? Tak jak teraz. No trochę inna. Ciekawe, jak to się w airfryerze sprawdzi.
No, czy one się zmieszczą, tak się zastanawiam, te dwie.
Na wysokość. Że co?
Obok, nie no, zmieszczą się na wysokość to...
No, jest faktycznie większa. Czekaj, ściągamy tą szpatułką całość, żeby wyleciała. Co machasz?
No bo odbijam się w misce.
No dobrze. Że się odbijasz. Okej. I jeszcze chwila będzie, żeby to 15 minut, tak jest w tym przepisie, żeby to podrosło. Tutaj akurat to ty mówiłaś, że przeważnie zawsze jest tych drożdży dawanych więcej, nie?
Tak.
No, nie wiem, czy tu jeszcze coś wybiorę. Pewnie nie.
Czekaj, wezmę się posłużę łyżeczką, żeby to pościągać z tego.
Akurat tutaj w tym wypadku to dobrze, że te foremki nie są takie napełnione, bo chodzi też o to, żeby po prostu nie...
O, to jeszcze wyrośnie, nie? Chwilę.
Tak, no będzie rosło w tym.
To się wyrównało w miarę, czy nie?
Tak, to jak będzie rosło, to się wtedy...
Oj, oj, oj.
Zostaw.
I teraz poczekamy, niech to będzie w ciepłym miejscu, czyli w temperaturze, tak w sumie to jest ciepło, nie? Czekaj, to się... Kurde, ale faktycznie inna ta foremka. No, mała różnica jest, jeśli chodzi o wysokość. No ale w sumie tak jak teraz, nie?
Mhm.
15 minut czekamy i przenosimy, przekładamy do... Znaczy, airfryer tu będzie stał, więc za chwilę zobaczycie. Nie wiem, żeby tylko problemu nie było, bo jednak będzie musiało tak być ustawione jak tutaj, czyli jedna foremka nad drugą, bo gdyby były dwie
Najpierw włóż czarną.
takie gdyby były, to by było ok.
Te no, te by były idealne.
Więc jedną damy tu, a drugą damy tu. I tak będziemy musieli to zrobić, bo innej opcji, możliwości nie będzie. Te dwie czarne by idealnie pasowały do tego, nie?
Tak. No ale trudno.
I tak to będzie pieczone niestety. Stety albo niestety. Mogłem to inaczej zrobić.
No to nie ma znaczenia.
Tą niższą dam do przodu, wiesz co?
Aha, żeby było widać, jak rośnie.
Żeby było widać, bo tam mi zasłania
Oj, te to jest.
szkiełko. No i teraz troszkę ciasto urosło, no jeszcze chwilę urośnie. Jeszcze troszkę urośnie, jak się... O, dobra. Dobra, jakoś sobie poradzimy. Wkładamy teraz tu do airfryera. Odpalamy. Match cook. Bake. Temperatura 165 stopni. A tu można...
Nie.
Nie ma...
To 160 zrób. Bo to jest i tak.
160, dobra. I 30 minut.
Ja zawsze jak cynamonki, to też dużo szybciej trzeba wyjmować.
I 30 minut, bo tam jest teoretycznie w tym przepisie 165, więc nasz nie ma tej funkcji, żeby po jednym stopniu sobie zwiększać. No i zobaczymy, jak to będzie po 30 minutach, bo ewentualnie jeszcze jest w 170 stopniach. Jak będzie konieczność, to od 5 do 10 minut, no ale to wszystko się pokaże już niedługo, więc cierpliwie czekamy, niczym nie sypałem, niczym nie smarowałem, niczym nie nacinałem, po prostu tak jak było w przepisie, tak jest jeden do jednego robione. Czekamy. No, tak jak mówiłem, za blady. I tam też taki właśnie był, więc postaram zrobić pewną modyfikację, ale dobrze to wyszło nawet, tylko że tu środkiem widać bardziej ta temperatura brała, nie?
Mhm.
Nie mam żadnego psikadła, więc posłużę się tym pędzeleczkiem.
I troszkę to skropię wodą. Nie wiem, czy robię dobrze, za chwilę to wszystko będzie jasne. Myślę, że raczej
Trzeba było to zrobić przed tym, przed pieczeniem.
nie. Dobra, zobaczymy. Tak, żeby to lekko się przyrumieniło. Temperaturę też zwiększymy teraz. Zobaczymy, czy to cokolwiek, jakiś efekt przyniesie. Mam nadzieję, że tak. Nie?
Czas pokaże.
Czas pokaże, jak mawia klasyk.
Tak.
No to już odparowywuję, nie? Chleb gorący. Dobra. Na ile proponujesz? Tak jak tam było? 170?
Nie, troszkę więcej bym teraz, żeby to przypiec, to jest 180, nawet 200, a krótko.
Więcej, nie? Match cook bake. Ile?
No ja bym na maksa ustawiła na 200 i tam tak maks 5 minut.
Dobra. Minuty akurat pojedynczo można zmienić.
No, bo wziąłeś teraz, za długo przycisnąłeś.
Co ja zrobiłem?
Dobra, przyciśnij dłużej, tak żeby przeskakiwało jeszcze. Teraz już.
Dobra. I go. 5 minut w 200 stopniach. Mała modyfikacja. Wszystko będzie jasne już za chwilę. Chodzi o to, żeby ten kolor był taki trochę żywszy, a nie taki blady jak jest teraz. Zobaczymy. Nie zmieniło to za wiele. Czyli co? Czyli wychodzi na to, że wizualnie mało zachęcający. Mówię szczerze, to jest przepis nie mój. 1 do 1 zrobiony. Jedyna modyfikacja taka, że zwiększyliśmy na 200 stopni i te 30 minut było w 160, a nie w 165. Zobaczymy, jak będzie w smaku, bo to jest też najważniejsze. Trzeba teraz ten chleb wyciągnąć z tych foremek silikonowych, żeby wystygł i można będzie
I nie zawilkł.
i nie zawilkł. Pieczony, powiedzmy, twardy jest, ale no powinien być moim zdaniem taki troszkę bardziej, może inaczej by była jedna foremka, co? Tak jednak te foremki,
No nie wiem, ja myślę, że też może inaczej by to wyglądało, jakbyś czymś posmarował przed pieczeniem.
tak?
Mlekiem, wodą, czymkolwiek.
Dobra, czekamy, jak ostygnie i kroimy. Tutaj ten dół najlepiej wygląda. <laughs> Jeszcze ciepły, ale taki ciepły, w sensie ciepły. Na pewno w środku jest bardziej ciepły, ale który?
One się tak zdeformowały, bo te foremki były za blisko.
Tak, ale to było tak. Środkiem jest wyżej, więc jakby była jedna foremka, on by się bardziej równo zrobił. Ale generalnie można zrobić w airfryerze, raczej na pewno. Który ja mam kroić?
Bez różnicy.
Bez różnicy?
No właśnie.
Ten? Dobra. Próbujmy od grzeszku.
Najprostszy jaki tylko jest. Dobry.
No, a czemu ma być niedobry?
Naprawdę dobry. A ile by to w piekarniku się musiało piec?
No ja myślę, że ta godzina to minimum. Tak mi się wydaje. No to są mniejsze, ale to mimo wszystko.
Mam pewien pomysł na to. Masło i krakowska z wczoraj. Szynkowa, sorry. Krzywo kroję, bo na siedząco. Sobie poradzę. Zobaczcie, jaka piękna. Widzieliście? Na wczorajszym filmie jest, jakby ktoś szukał przepisu, to jest. No, świeży chleb. No masło akurat sklepowe, ale też robimy masło, jakby coś. I kiełbasa. Elegancki ten chleb, naprawdę.
No widzisz.
Naprawdę, naprawdę, naprawdę. To jeszcze ciepły. Polecam. Zróbcie sobie. Można. Tylko wizualnie coś tam by się poprawiło. Bo jednak to nie jest do końca tak, jak bym ja chciał, ale nawet w tym przepisie też tak było.
Ale tam jest przypieczony trochę.
No, więc tak. Jeśli film się podobał, wiecie co zrobić, czyli łapa w górę, komentarz, co sądzicie, co wy byście zrobili, jak wy byście zrobili chleb w airfryerze. Może podsuńcie jakiś pomysł, może zrobimy raz jeszcze.
Czym byście posmarowali, to my następnym razem sobie zrobimy.
Oczywiście, jeśli chodzi o foremki silikonowe, jak i różne rzeczy niezbędne do zrobienia wyrobów domowych, wszystko znajdziecie w sklepie Jelux Polska, link w opisie. Pod filmem.
Musisz znaleźć taki przepis na, bo ja też takiego nigdy nie robiłam, taki dietetyczny, bardzo ziarnowy, z jakichś tam różnych ziaren.
Bez mąki? Na przykład ser twaróg dają.
No jak
Widziałeś to?
no nie, ale że bardzo mało mąki albo jakiś taki, coś musimy znaleźć, bo Zuzia nas prosiła.
Zuzia?
Mhm.
Zaczęło się, nastolatki. Social media. Grupa Swojskie Gotowanie i Jedzenie. TikTok. Swojskie Gotowanie. Instagram. Swojskie Gotowanie. Ale szynkowa petarda. Chleb z airfryera. Mega szybko. Polecamy, pozdrawiamy, cześć.